Hitowe starcie w Tauron Lidze Pań. L K S Commercecon Łódź zagra z ekipą B K S Bostik Z G O Bielsko-Biała.
A więcej o siatkówce też w magazynie Siódma Strefa. Startujemy o godzinie jedenastej. My Państwu jeszcze powiemy o tym, kto został trenerem, trenerem, trenerami, bo w sumie to duet trenerski Huberta Hurkacza, najlepszego polskiego tenisisty. Wczoraj Hubert wrzucił zdjęcie na Instagram i pochwalił się, że będzie współpracować teraz z Iwanem Lendlem i, Lendlem i Nicolasem Massu. Iwan Lendl to jest były zawodnik, bardzo dobry, przez dwieście siedemdziesiąt tygodni był liderem rankingu, tak też jak Iga Świątek, liderka, więc możemy domyśleć się, jak dobry jest to zawodnik. W trakcie swojej kariery wygrał dziewięćdziesiąt cztery turnieje singlowe, w tym osiem wielkich szlemów i pięciokrotnie zwyciężał w A T P Finals. Z kolei Nicolas Massu, tutaj już mistrz olimpijski z Aten w singlu i w deblu, więc teraz to będą trenerzy Huberta Hurkacza przez porządne wzmocnienie.
Takie porządne wzmocnienie, podwójne.
Mam nadzieję, że też wzmocnił się, jeżeli chodzi o, o zdrowie, bo tutaj podczas Wimbledonu ta kontuzja, upadek, gdy leciał, biegł, rzucił się po piłkę, potem wykluczyło go to też z igrzysk, no i po U S Open pożegnał się ze swoim trenerem. Byłem, teraz czekaliśmy te tygodnie, aż dowiedzieliśmy się, kto został nowym sztabem szkoleniowym.
A my za chwilę y, będziemy w temacie poniekąd sportowym, bo pokażemy Państwu ale z klocków Lego.
Czekam na to. <laughs> O to chętnie.
No to zapraszamy, zobaczmy, jak to wygląda.
Serdecznie zapraszamy wszystkich do odwiedzenia P G Narodowego, do odwiedzania oczywiście wystawy, bo ona jest przewspaniała, przecudowna i pozwala.